Wystartować. Sześć koni w stawce, tysiąc sześćset metrów. To dystans drugiej dziś gonitwy. I jazda. Drzwiczki się otworzyły, gonitwa wystartowała. Bardzo ładny, bardzo równy start, chociaż po starcie trochę problemów z Erede i ten koń odpada na ostatnie miejsce. Na froncie jest teraz Wildarosa, pozostałe konie bardzo blisko. Erede stara się gonić. Teraz od kanatu do przodu przesuwa się Pustynna Lilia, koń numer jeden. Pustynna Lilia, Wildarosa i Flawiana. Tak wygląda prowadząca trójka, chociaż już Berlica P A przesunęła się do przodu na trzecie miejsce, ale stara się powalczyć o pozycję drugą. Pustynna Lilia, Berlica P A już na miejscu drugim, na trzecim, czwartym tuż obok siebie Wildarosa i Flawiana, za nimi tuż obok siebie galopują Erede i Ekaja. Pustynna Lilia jest na froncie, naciska mocno Berlica P A, konie zbliżają się do zakrętu, już wchodzą w zakręt. Pustynna Lilia na prowadzeniu, Berlica P A na miejscu drugim, blisko Wildarosa, w ogóle mocno zgrupowana ta stawka w połowie zakrętu i wszystkie konie jak najbardziej liczą się w walce o zwycięstwo. Zdaje się, że trzymają siły na prostą finiszową, do której już się zbliżają. Wyprowadza na prostą finiszową Pustynna Lilia, która od jakiegoś czasu prowadzi. Na pozycji drugiej galopuje Wildarosa, przyspiesza tam środkiem Berlica P A, bardzo blisko siebie konie, a do celownika mamy około czterystu pięćdziesięciu metrów. Wildarosa, Pustynna Lilia na froncie, goni tam bardzo mocno teraz Ekaja, która przyspiesza. Na trzeciej pozycji jest Flawiana. Mamy do celownika nieco ponad dwieście metrów. Wildarosa, Pustynna Lilia i Flawiana na czele. Wildarosa, Flawiana, która mocno, mocno przyspiesza środkiem. Wildarosa i Flawiana, tak wygląda prowadząca dwójka. Mamy już około pięćdziesiąt metrów do celownika. Jeszcze przyspiesza Flawiana, a tam włącza się do walki Erede. Flawiana, Wildarosa, Erede, Pustynna Lilia, za nimi Ekaja i jako ostatnia kończy gonitwę Berlica P A. Koń oznaczony numerem czwartym, klacz Flawiana, dosiadana przez dżokej Natalię Hendzel. Jako pierwsza ta para minęła linię celownika. Oczywiście czekamy, aż komisja techniczna zatwierdzi wynik tej gonitwy. Dekoracja zwycięzców tradycyjnie na padoku. Tam też będą się Państwu prezentować konie i jeźdźcy, którzy wystartują w gonitwie trzeciej.